W Małopolsce powstanie miejsce badań, rozwoju i promocji odnawialnych źródeł energii, a w szczególności pomp ciepła. Takie możliwości stwarza naukowo-technologiczno-biznesowy hub w podkrzeszowickiej Miękini. Pod listem intencyjnym w sprawie jego budowy podczas specjalnej konferencji online podpis złożył minister klimatu i środowiska Michał Kurtyka i władze województwa, które podkreślają, że hub to nie tylko kontynuacja walki o czyste powietrze, ale też ogromna szansa dla rozwoju całego regionu.
Wyzwania współczesnego świata, przede wszystkim realizacja założeń Zielonego Ładu Europejskiego, to są rzeczy, które powodują coraz więcej nie tylko inicjatyw, ale przede wszystkim coraz większy rozwój technologii, które pozwalają nam na nowoczesne, ekologiczne dostarczenie energii, energii cieplnej także, do domów mieszkańców. Pompy ciepła dzisiaj są jednym z najpopularniejszych źródeł ogrzewania domów. Bardzo sprawnie rozwija się ta technologia, jest także nadzieją na rozwój dalszy, ale przede wszystkim na bardzo bliską współpracę i ze środowiskiem naukowym, środowiskiem biznesowym. Jest to także szansa dla samorządu, który przecież bardzo jest mocno zainteresowany tym, by poprawić jakość powietrza w Małopolsce.
Małopolska od lat stara się wyznaczać kierunki walki o czyste powietrze. Specjaliści nie mają jednak wątpliwości. Będzie ona skuteczna tylko wtedy, gdy stare piece węglowe zastąpimy nowoczesnymi technologiami.
To jest absolutna przyszłość. W związku z tym, że tam przede wszystkim będą prace trwały nad ulepszaniem pomp ciepła, więc tym bardziej, kiedy mamy do czynienia z taką sytuacją, że ciągły notujemy wzrost montażu tego rodzaju urządzeń związanych z ogrzewaniem. Więc korzystając z tego, że my to będziemy mieli tutaj na miejscu, mam taką nadzieję, że również to będzie dużym, poważnym impulsem rozwojowym nie tylko dla Miękini i Krzeszowic, ale również dla Małopolski.
Wybór Miękini nie jest przypadkowy, bo hub powstanie na terenie istniejącego tu już Centrum Zrównoważonego Rozwoju i Poszanowania Energii Krakowskiej AGH, która za cel stawia sobie opracowanie nowych rozwiązań dla poprawy jakości powietrza,
Powstaje centrum, w którym powstają laboratoria testowe związane z odnawialnymi źródłami energii, a w szczególności z pompami ciepła. Jako jednostka badawcza w tym zakresie prowadzimy najwięcej prac. Współpracujemy z polskimi producentami, którzy teraz przechodzą transformację od producentów kotłów stałopalnych na właśnie producentów pomp ciepła. Naszą rolą jest tworzenie nowych prototypów, prowadzenie prac badawczo-rozwojowych, aby tworzyć urządzenia, które będą konkurować na rynkach światowych z polską myślą technologiczną. I to jest nasz główny cel.
który może przełożyć się na realne zyski biznesowe. Z kolei dla mieszkańców to zdecydowanie łatwiejszy i miejmy nadzieję także bardziej przystępny cenowo dostęp do nowoczesnej i, co ważniejsze, czystej energii.